There now 249 9, 249 and a half. Sold them 249.
Cześć widzowie, jest godzina 7:30, wstałem o 7:00, co jest to dla mnie środek nocy i ruszam z Warszawy do Kielc na komorniczą licytację broni. Zlikwidowanej niestety strzelnicy Kielce, na której miałem przyjemność być, zanim została zamknięta. Licytowane, ponieważ fundacja chyba, albo stowarzyszenie, fundacja, która opiekowała się tym obiektem, została pozbawiona prawa do dysponowania budynkiem. Spowodowało to, że oczywiście nie mogą prowadzić statutowej działalności. Wyprzedają się, to znaczy, nie wiem, czy komornik, czy syndyk, w każdym razie podmiot, który likwiduje ich działalność w sensie prawnym, sprzedaje, licytuje około 100 sztuk broni, w tym parę egzemplarzy, które mnie interesują, a najbardziej interesuje mnie Glock 20. Ja co prawda nie lubię Glocków, ale lubię dziwne kalibry, a ten Glock akurat jest w kalibrze 10 mm. Także jedziemy, jesteśmy na kołach, zobaczymy, czy uda się nam tą broń wylicytować. Robiłem sobie delikatny wywiad na tyle, na ile mogłem. Pistolet ten powinien być w niezłym stanie, no głównie z racji kalibru, w którym jest, czyli po prostu jest to broń, do której jest stosunkowo droga amunicja i ona na strzelnicy nie była zbyt często strzelana. Podobnie tak jak na mojej strzelnicy na przykład jest broń w kalibrze 40 Smith & Wesson, która większość czasu leży w szafie. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to za nieduże pieniądze stanę się posiadaczem takiego pistoletu i zobaczymy, co z tego wyniknie. Do usłyszenia na miejscu i w drodze powrotnej. No.
Spodnie, że ty jak zakładasz je, to ci bolą zęby od razu.
<laughs> Jak to zobaczcie, jakie jedzenie. No i jak się zachować w takiej sytuacji?
Kurde, daleko parkowanie. Nie ma tam miejsca pod tym sklepem, czy co to jest.
Jestem już na miejscu. Pod sklepem czeka ze 20 osób. Broń obejrzałem. Wygląda świetnie. Faktycznie jest niestrzelana. Lufa i cała reszta jest czyściutka. No wygląda tak, jakby, mówiąc krótko, leżała głównie w sejfie. No i teraz zobaczymy, co się uda wyrzeźbić. Moim progiem bólu jest 2000 zł. Właśnie przyciąłem deal z jednym z licytujących. Dogadaliśmy się na odstępne i być może zobaczymy, jak to będzie jeszcze, bo może się wszystko zdarzyć, ale może dostanę go za cenę nominalną. Zobaczymy. Sytuacja wygląda następująco. Jestem zwycięzcą aukcji licytacji, w której wylicytowałem pistolet Glock 20C w kalibrze 10 mm auto oraz 500, dokładnie to 505 sztuk amunicji do tego pistoletu, czyli całkiem niezły wagonik kulek. Aukcja sama wyglądała zupełnie inaczej niż sobie to wyobrażałem. Jak będę już miał w ręku broń i papiery w drodze powrotnej, to spróbuję opowiedzieć, jak to wyglądało. Generalnie nie miało to nic wspólnego z tym, co możecie znać ewentualnie z filmów czy z takich medialnych przekazów. Nie było sali, nie było ludzi podnoszących tabliczki do góry, przebijania się ceną i tak dalej. Większość tak naprawdę targów miała miejsce jeszcze przed wejściem na salę licytacji. Były takie komitety, nazwijmy to ich przewodniczący, który zbierał informacje, kto co za ile licytuje. Były pewne próby arbitrażu, że ty weźmiesz to, a ja wezmę dwa tamtego. One w pewnym sensie były skuteczne, dlatego że takich bijatyk, w których ludzie się, mówiąc krótko, tłukli o jakąś tam sztukę broni, to na te póki co 50 kilka egzemplarzy, cała aukcja ma około 100, na te 50 kilka egzemplarzy bitew było chyba ze 3. W związku z czym ten arbitraż zadziałał całkiem dobrze. No były też pewnego rodzaju konflikty, znaczy konflikty, no zbiegi interesów, o tak bym powiedział, których arbitracja również wygląda w sposób interesujący, ale o tym może opowiem, jak wrócę do miejsca licytacji, ponieważ tam przygotowują się w tej chwili dla mnie papiery i broń i amunicja do wydania, ponieważ oczywiście Po samej zakończonej licytacji no niezbędna jest jeszcze standardowa buchalteria, jak przy sprzedaży broni według ustawy o broni, czyli sprawdzenie danych z promesy, przepisanie danych, wykonanie kilku egzemplarzy faktur, posprawdzanie dokumentów itd., itd. Zaproponowano, żebyśmy tam wrócili za pół godziny, więc ja pojechałem sobie na małą przejażdżkę połączoną z konsumpcją. Wracam na miejsce, mam nadzieję odebrać za chwilę graty i wtedy opowiem, jak dokładnie to wszystko wyglądało. Sytuacja wygląda następująco. To jest mój Glock 20C, którego nabyłem na aukcji dzisiaj przed południem i czekałem teraz. Godzinę mamy 16:59, tyle to trwało. No i do niego jeszcze te ponad 500 sztuk amunicji. Wszystko za, powiedziałbym, bardziej niż godziwą cenę. Oczywiście niedługo zaczniemy sobie ten pistolet oglądać. Jak z niego postrzelam trochę, to pewnie omawiać go w jakimś większym ogóle i szczególe. Natomiast na razie muszę wrócić do domu, mam jeszcze około 200 km jazdy, także pakuję moje nowe nabytki do plecaka i ruszam w powrotną drogę. To jeszcze słowo na koniec dnia na temat samej aukcji. Otóż ja pierwszy raz uczestniczyłem w tego typu wydarzeniu. Nie licytowałem nigdy żadnych towarów wystawianych przez komornika. No oczywiście moje wyobrażenie na temat tego, jak odbywa się aukcja, kształtowane było przez filmy i programy na Discovery, gdzie licytują zawartości schowków. I grupę ludzi, która podnosi w powietrze tabliczki, zaznaczając, że przebijają ofertę. Nic takiego, proszę Państwa, się nie dzieje. Rzeczywistość jest dużo bardziej szara i ponura. Jeżeli przedmiot ma tylko jednego zainteresowanego, to po prostu wchodzimy do pomieszczenia, w którym pan mówi po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci proszę zaakceptować cenę, podpis na protokole i to właściwie wszystko. Jeżeli chodzi o licytowane przedmioty, w których jest więcej chętnych, tak zwany komitet kolejkowy chodzi z kartką, pyta, kto co chce brać, całe szczęście, że nie pytają za ile. I próbują, jeżeli jest na przykład więcej sztuk jakiegoś przedmiotu, to próbują ustawiać, kto którą sztukę weźmie.
Jeżeli chodzi o licytowane przedmioty, w których potencjalnych oferentów jest więcej, no to nie ma żadnych bitew, że ja daję 1500, a ja 1550, a ja 1700, a ja 2000, nic takiego się nie dzieje. Otóż są tacy, nie wiem jak ich nazwać, tacy wodzireje kolejkowi, którzy w tej grupie, która zbiera się przed budynkiem oczywiście, bo ze względu na COVID wszystkie osoby, które chcą uczestniczyć w aukcji, no nie mogą stać wewnątrz tego miejsca, gdzie ona się odbywa. <clears throat> No to wychodząc na zewnątrz, tam spotkamy takiego gościa, który ma kartkę z wydrukowanymi wszystkimi przedmiotami z aukcji i on podchodzi po kolei do wszystkich osób. A ty co? A ja ten, a ja która pozycja? A ty 92? Tak, no dobrze, to wykreślam. A na 45, no to wy dwóch chcecie, tak? Czy wy we trzech? No to zobacz, to może tutaj się przeniesiecie, bo tu jest drugi Glock 17, a wy koniecznie chcecie licytować tego Glocka 19 generacji piątej wszyscy obaj, tak? No dobra, no to spróbujcie się umówić. Może ty mu dasz jakieś odstępne. Nie dasz mu odstępnego, może ty mu dasz odstępne. No to ustalcie między sobą. W związku z czym do momentu, do którego faktycznie dochodzi do tej wymiany, nazwijmy to ofert, no to ludzie przez te, niech dobrze spojrzę, przez te 6 godzin w sumie, które dreptali tam po tym chodniku przed tym miejscem, dawno zdążyli pomiędzy sobą wszystko poustalać i tych takich prawdziwych licytacyjnych bitew było dosłownie kilka. Także tak wygląda ta aukcyjna rzeczywistość. Jest to ciekawe w sumie doświadczenie. No dla mnie tym ciekawsze, że udało mi się zdobyć ten przedmiot, który planowałem, a prawdopodobnie głównie z tego powodu, że Glock 20C w wersji 10 mm to nie jest najpopularniejszy pistolet ani kaliber, ani do noszenia, ani do strzelania na strzelnicę. W sumie taka trochę fanaberia. No coś w tym jest. Miałem jednego kontroferenta, z którym udało mi się przed samą aukcją dogadać. W związku z czym, kiedy wszedłem już na salę po wywołaniu kolejnego przedmiotu, byłem jedynym oferentem. Przy okazji kupiłem jeszcze ten karton amunicji, którego nikt inny nie mógł kupić, bo nikt normalny nie ma wpisanego w książeczce kalibru 10 mm. I tak to wszystko wygląda. Także sumarycznie dosyć męczący dzień.
Ponieważ pogoda jest jaka jest, temperatura rzędu 8-10 stopni i przelotne opady, zimno i ogólnie rzecz biorąc niefajnie. No ale poznałem paru ciekawych ludzi, głównie właściciele strzelnic tutaj brylowali wśród tego towarzystwa i to oni zgarniali największe ilości tego sprzętu, ale było również paru chłopaków, którzy strzelają gdzieś tam, czy to w Poznaniu, czy w Łodzi, czy w Warszawie, czy w Krakowie. Także mogliśmy sobie sympatycznie pogadać na różne branżowe tematy. Zapisałem sobie parę kontaktów do ludzi od tego i owego, ponieważ jak to zwykle ludzie nie zajmują się tylko strzelectwem, w związku z czym tutaj cała ta socjalna warstwa również jakoś tam zafunkcjonowała. No i na koniec dnia przyjechałem do domu z tym, z czym chciałem przyjechać i to za niewygórowaną cenę. Także w sumie polecam. Tak wygląda finalny rezultat mojej przygody z licytacją komorniczą. Tak jak widzicie, stałem się pełnoprawnym posiadaczem fajnej broni w ciekawym kalibrze i rzadko spotykanym u nas wariancie i potężnej ilości amunicji do niej. Trochę szkoda, że w procesie niestety musiał zginąć podmiot pod tytułem strzelnica czy fundacja, która prowadziła jakąś tam jednak wydaje się społecznie pożyteczną działalność. No ale mam nadzieję, że ta broń, którą ja i inni uczestnicy wylicytowali, no, trafi w ręce dobrych ludzi, którzy zrobią z niej dobry użytek i będą się nią nadal cieszyć i propagować, i jak to mówią koledzy z braterstwa, siać to ziarno. Także na dzisiaj to wszystko. Kolejny odcinek, no nie, w kolejnym odcinku jeszcze Glocka 20C nie będę omawiał, bo wciąż wiem o nim za mało. Przestrzelałem go, co prawda. Broń strzela, hu, jak ona strzela. Strzela naprawdę nieźle. Strzela, wydaje się, że celnie. Ma niestety przyrządy, które wymagają regulacji. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby w pełni regulowane przyrządy zakładać do plastikowego Glocka, no ale skoro już są, to trzeba będzie nauczyć się je obsługiwać. Także z tym sobie poradzimy. Także oczekujcie w najbliższej przyszłości jakiejś relacji i bardziej szczegółowego opisu tej broni. Na razie, cześć.